Wina i kara. Właśnie tego zagadnienia dotyczy trzydzieste ósme pytanie jawne na maturze. Trzeba się odwołać do Zbrodni i kary Fiodora Dostojewskiego oraz wybranego kontekstu. Co było winą Rodiona Raskolnikowa? Tak w skrócie, postanowił on, że pozbędzie się pasożyta społecznego, jakim jest Aldona, czyli lichwiarka. Natomiast jego karą było poczucie winy, które czuje, a przez to zagłębia się w takim lęku i obłędzie. Aczkolwiek sprawiedliwość zostaje wymierzona również w inny sposób, bo zostaje on zesłany na Sybir na ciężkie roboty fizyczne. A co gdyby się odwołać do sytuacji Prometeusza? Całkiem w porządku. Jego winą było to, że ukradł ogień z Olimpu, aby go przekazać ludziom. A ogień był symbolem nowoczesności i takiego rozwoju. No tylko że to troszkę rozjuszyło Zeusa i postanowił on go ukarać. A w jaki sposób? Trochę dziwna logika, ale przykuł go do góry Kaukaz i codziennie przylatywał orzeł, który zjadał mu wątrobę. Tylko że przez to, że Prometeusz był tytanem, to jego wątroba cały czas odrastała. No więc to cierpienie było niekończące się. No więc nawet gdy robimy coś w dobrej wierze, to możemy ponieść tego konsekwencje. Hmm, a może Adam i Ewa? Oni dopuścili się buntu wobec Boga, bo Bóg zakazał im jeść owocu z drzewa poznania dobra i zła. No więc jak myślicie? Co zrobili?
Jakiś licy.
No i to była ich wina. A kara, którą dostali, to wygnanie z raju. To wiązało się z oddaleniem od Boga, ale nie tylko, bo także utratą nieśmiertelności. Jako innego kontekstu możecie użyć postaci Balladyny. Powodzenia na maturze!